Może uczynić cię lepszą osobą. Życie bez telewizji.
Tutaj nie rozumiem.
Nie, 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 nie. O, moja teoria się sprawdziła.
O,
Nie przed telewizorem, zanim nasze...
Zakazany las, odcinek pierwszy.
Jasne, oczywiście. Program o ścianie raz.
Jeszcze kilka minut. O, już jestem. O, Oliwia. Cześć, Mia. Kopelat brachu. Przepraszam. Miałam małą czkawkę. To co robimy? Może idziemy na jacuzzi? O, dobry pomysł.
Gapiałeś się w lustro pewnie, patrzyłeś. Taką radością ukształtowałeś. Kocham telewizor zaś. Jeśli chcemy o Nie wiem, jak działają te guziczki. Nikt tego nie wie.
Chodź, Oliwia.
Jazda, ruszamy!
Dobra, to możemy jechać. Dobra. I wsiądę pierwsza. Teraz ty.
Albo zetknąć się z kulturą.
No i mamy piękny dzień. Więc wiesz, co mnie najbardziej interesuje? Co? Zjeżdżenie ze zjeżdżalni. Ale jesteśmy w lesie. No tak, wiem, żeby jesteśmy w lesie. Ale no wiesz, brakuje mi trochę rzeczywistości, od kiedy my tak to wszystko robimy, ale no jeszcze nie mam pomysłu. Ale może jakimś następnym roku się przydadzą, albo nie wiem, no wiesz. Mogę ci zaufać. No tak. Ale ta jedna różnica jest bardzo skomplikowana, no ale mam nadzieję, że my wyjdziemy do końca dnia. No. Dobra. O, już się ściemnia. To chodźmy do łóżka. Dobranoc, Oliwia. Dobranoc, Mia. W nocy. No i już tu jest. O, dziewczyny śpią. Lepiej ich nie budzić. Jest środek nocy. Więc ja wezmę to. No i jest. Dobra, uciekam stąd. Rano! O, idę spać. Dobra, idę obudzić Oliwię. Oliwia, wstawaj! Wstawaj, bo jest dziesiąta rano!
Mm, e, y, wstaję już. Dobra, jesteśmy. Ej, zobacz. To jakaś muszla. Chodźmy tam. Skąd, o, skąd ona się tu wzięła? Nie wiem. Ale to miejsce jest specjalne dla was. No, no dobra. Musimy to przestrzelić. Tak. Koniec.